Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony FaNiaKtu. A to jest już kolejny, mm, bodajże piętnasty odcinek z serii Minecraft Hardcore. Za drobne lagi, sorki. I też muszę zaznaczyć szczerze, z ręką na sercu przyznać się bez bicia, że trochę mnie nie było. Odcinek był, ale mnie na tym save'ie nie było miesiąc, więc ja tu patrzę, co tu się dzieje, bo miałem zapierdziel. Było trzeba takie tam maturki, nie maturki ogarniać i pracy szukać, coś tam już wstępnie mam, więc, więc myślę, że m- mogę się skupić trochę dalej na tym, bo ja będę miał już trochę spokojniejszą głowę, chociaż nie do końca bym powiedział, ale dobra, nieważne. Co ja będę pierdolił. Mm. Tutaj musielibyśmy szczerze ja chociaż łuki zabrać. E, tutaj sobie zrobić do łuków chociaż taką, taką osobną. E, mamy skrzyneczki. Mm. Nie wiem, czy po, wmurować na przykład, czy, czy, czy postawić. Chyba bym postawił szczerze. A to będzie, aha, podniesione. Dobra, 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 dobra. To wykujemy tutaj. Wykujemy, wykujemy. Nie wiem, jak to, jak chcę za to zabrać, w sensie. Dobra, tutaj damy sobie dechy. O tu. Sorki, że tak <laughs> nie za bardzo to tak ogarniam, ale mówię, nie było mi ponad miesiąc albo miesiąc jakoś około, więc no. Dobra. I tutaj, i tutaj, i no, zniszczyć można, dać tutaj i tak samo to, o, tutaj oddać, tak samo tutaj oddać, tutaj to. No i to do tego. Tutaj ładnie. Dobra, coś takiego. W razie by potrzeba, to jeszcze tu się zniszczy, tu się zrobi, ale dobra. Każdy wie, o co chodzi. E, w każdym bądź razie potrzebuję takiej aktualnej skrzynki jednej, ale podwójnej. Takie po prostu jakieś przejściowe moje itki, gratki. E, także no. E, mogę dać to na przykład tutaj. Trochę będzie zawadzało. Więc damy to tutaj. Pach, pach. Na przykład odłożymy to, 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 to. I też takie rzeczy jak te. Ale to tylko na chwilę, jak wspomniałem, więc spokojnie. Sprawdzę, czy to się w ogóle nagrywa, tak gadam sam do siebie i głupio i... I o, coś tam idzie.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj, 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 tutaj. Tak, jesteśmy goli i wesoli. Wesoli. No, no, dobrze, dobrze. Łuki. Potem będzie się tam sprawdzało, czy ty się nadaje, czy ty się nie nadaje. Bo tam jakieś mendingi jak będą, to tam bez sensu. To od razu na level pójdzie. I o. I już, i już coś jest więcej. Zawsze. Ciach, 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 ciach. I już coś tam jest. Teraz tylko to poprzekładać. Słuchajcie, no zawsze więcej porządku będzie. Łuki do łuków i, i co? Będzie lepiej. Pach, pach, pach. Tu jeszcze. E, widziałem, że e, filmik z World of Tanks się w miarę przyjął, co mnie cieszy oczywiście. Jestem zadowolony z takiego odbioru i dziękuję wam za to. Mam nadzieję, że podobał się wam, bo myślę, że w miarę okej wynik tam się ukazał. Więc super. Dobra, myślę, że tutaj możemy jeszcze dać wędki. Totalnie są one niepotrzebne, no ale... A nuż widelec. Na level. A czasami się zgubi. Nie wiem jakim cudem, ale czasami się zgubi. I wtedy są kłopoty, bo nie ma, nie ma, nie ma nic i, i nie ma czym łowić i, i masz babo placek. Weź tu złów ryby, jak nie masz wędki. Dobra. Para, para, pam. Ten odcinek będzie taki bardziej też porządkowy do pogadania. A następny coś wykombinujemy i też w ogóle myślałem no, nad jakąś serią typu e, mam godzinę, odkąd założę nowy poziom, żeby zebrać jakieś potrzebne rzeczy, co mi się uda, co nie. Oj, pies wariuje. No i żeby po prostu resztę życia spędzać pod ziemią, a nie wychodząc zbytnio na, na powierzchnię. Ewentualnie coś tam troszkę mm, odkryć, że tak powiem, ale nie wychodzić tam na trawę. I, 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 i tak, no i tyle, nie? Nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie.
Czekajcie chwilkę. Zaraz do was wracam. O, jestem, jestem, już jestem. Muszę coś zobaczyć. Okej. Mm. No więc y, mówię, że nie wiem dokładnie, jak to będzie z tymi seriami. Czy coś tam jeszcze może dodać, bo to jest hardcore, ale myślę, że ogólnie szczerze dobrze idziemy, bo e, lepsze itemy są niż kiedyś na tamtym hardkorze były. A te rybki to mogę do przypalenia. E, lepiej niż kiedyś my że ciśniemy, więc, więc e, w mojej opinii jest spory profit. Profit. Spore przejście, spora zmiana, bo, bo tak naprawdę kiedyś to po prostu ja na odcinku potrafiłem łowić przez pół godziny <laughs> i co to było? To bywa i tak, prawda? Bywa i tak. Też nie ma co oceniać mnie w ten sposób. Dobra. Tu jeszcze są jakieś śledziaki, śledziaki, dorszaki. Tu węgla nie ma. Trzeba dać. Po dwanaście damy. A niech mają na zapas. A niech mają. A tu i tak miejsca już powoli braknie. Oj, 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 oj. No będzie trzeba to... O, o shit. Dobra, nie widziałem nic, nie widziałem. Dobra, to może damy te łuki tutaj, żeby dać to, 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 to. Para, para, pam. A tutaj para, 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 pam, pam. Para, param, pam, pam, pam. Musimy to tutaj wyciągnąć wszyściutko. To tak leci normalnie. Ty, no to tak leci, a gdzie to leci? Aha, tutaj niby jest. Tutaj też coś jest? Jo. Mówię, no sporo tego jest, więc no naprawdę. No patrz, nie mogę się pozbyć tego. No jak bym nie przesunął, to nieważne. Niech sobie jest już, niech sobie jest.
Dobra. Tu mamy wędeczki. Pa, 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 pa. Tu jeszcze ten i już łuki. Wędki jak tam tutaj też już tak, tak. Już podobnie, podobnie. Czy nie tyle samo? Dwa, trzy, o jedno więcej, oj, oj, oj. O, trzy wędki kolejne. No mówię, tu, tutaj możemy trochę ładnie to porozdzielać, więcej miejsca się zrobi. O tutaj to do tego, to na to, to do tego, to przez to. Na przykład też możemy te rybki wziąć, żeby też dać je do usmażenia, że tak chciałem powiedzieć, przepalenia. Wiadomo, o co mi chodzi. Pyk, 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 pyk. I co? Pyk, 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 pyk. Pik, pik, pyk. Coś tu jeszcze by było. Wkurzę ten lejek, nie tutaj. Ten hopper. Naprawdę. Niemiłosiernie. Nieważne. Tutaj damy jeszcze to. Tu. Trochę tego jest. No ale musi być dużo żarcia. Żarcie jest ważne. A, sporo tego mamy, szczerze. Sporo, sporo. Łuk jeszcze. Już się tak ładnie odkłada. To już jest to. No. Więc ten odcinek będzie troszeczkę nudniejszy. Ale taki no. Zobaczyłem diamentów. Jak to jest. E, aha, możemy jeszcze dać, jak mamy level przy okazji. Raz, dwa, trzy, jakoś tak. To są mendingi, prawda? Mending, mending, mending. E, czy ja mam tutaj anvil, anvil, kowadło? Mam, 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 dobra. Butki, spodnie i to, bo tu już nam mending jest na klacie. Spróbujemy chyba, co? Czekaj, żeby tu się powiedzieć, jest trzy, trzy, jeden, cztery, dwa. trzy, trzy, jeden, cztery, dwa, jeden będzie za dziewięć leveli, oczywiście. Tak samo spodnie są cztery, trzy, będą cztery, trzy, jeden za trzy levele, no i pięknie. No i łódki są cztery, trzy, trzy, cztery. Będą cztery, trzy, trzy, cztery, jeden za siedemnaście leveli, ale dobra, słuchajcie, kosztowało to nas, no, dwadzieścia dziewięć leveli, to, to nie jest mało, ale jak sobie pomyślimy, że Że już nigdy nam się nie zniszczy ten set. Nigdy. Wystarczy, nie wiem, połowić pół godziny i nigdy się nie zniszczy, naprawdę nigdy. No to jest to warte swojej ceny. E, musimy jeszcze mm, zrobić sobie jakiś lepszy miecz. E, tu też mamy mending swoją drogą. E, to na piątkę możemy wrzucić i też dołożyć mending. E, na pewno jeden chcę na elytrę gdzieś poszukać, więc e, z unbreakingiem, ale wątpię. Z protem jest, no więc jeden mending na pewno jeszcze mogę na luzie wziąć. I z jakimś efficiency, tylko czy tu gdzieś znajdę efficiency? Czwórka, o. Jest F cztery. Coś takiego jakby to. Nawet mending. No bo co? Można, prawda? Można. Ten prot i tak się raczej już nie przyda z tym mendingiem, więc e, efficiency i normalnie leveli może zabraknąć. Mending, a jednak, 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 jednak jest. Więc zabrało nam to czterdzieści leveli, ale mam chociaż jeszcze niezniszczalną łopatę, która jest, myślę, ważna. Więc potrzebujemy ją. Szczególnie ze Silk Touchem jeszcze jedną musimy sobie zrobić zwyczajną. Oje, moje plecy. Cholera. O, o coś mi przeskoczyło. <laughs> Czekajcie chwilkę. czternasta minuta już weszła. Mm, w sensie piętnasta. Mm, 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 mm. Dobra, no tu wiadomo, coś tam się segreguje, coś tam się samo porządkuje, nie? Tego nie przeskoczymy. To musi się tu robić. To tak, to tak. Tu możemy sobie gryza chapnąć. Nie surowej, nie surowej mietek. To sobie odłożymy, możemy wrzucić do smażalni naszej. Potem się coś tam przyrobi jeszcze. Tu kolejne się odkładają, ale tych rozdymek jest normalnie, nie wiem. Naprawdę multum. Wszędzie tak po jednej to leci, jak to mnie irytuje. Strasznie. Nie lubię tak. A dobra, cóż. Cóż, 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 dobra. Trochę ogarnęliśmy, seta ulepszyliśmy. Myślę, że jest w porządku. E, mamy tutaj też magazynek nauki i wędki. Tak to chciałem powiedzieć. Czy tutaj jest noc, czy jest dzień? Jest dzień, ale tu chyba widziałem pillagerów i właśnie to, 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 to nie. No ale Jak byśmy mogli nie wypróbować naszego seta? Więc to wszystko sobie bierzemy na luzie. Na luzie, panie arbuzie, bo to potrzebujemy. Drewno też warto nosić ze sobą. Nie wiem, po co tarczę noszę, bo już jej nie potrzebuję. No ale cóż. A, tą wędkę tutaj gdzieś, bo to tam takie zbędne. Ojej. No to co, zobaczymy. Możemy się w sumie pobić trochę. Byle tu creepera nie było. I co mi zrobicie? No co? Co? Co mi zrobicie? O, sami się zabijają. Ty naprawdę nic mi nie biorą. No, no dawaj, dawaj gościu. <laughs> Dosłownie, nie wiem, dwa, trzy razy kliknąłem. No trochę mam w sobie tego. Eee, <laughs> już się noc zbliża. No ale cóż, dobra. Niech sobie to jest nawet tutaj. No to coś przechodziło, a nie. Nieważne. Też są łuki, tu też są książki. To jest po prostu wow. Tu też jest pełno wszystkiego. Ja nie wiem. Nie wiem, no, ja muszę ogarnąć to po prostu tutaj, wiecie, magazyn zrobić i, i tyle finalnie. Więc, <laughs> więc tak. Tym się zajmę, myślę. Ale to w następnym odcinku, więc chciałbym poprosić o subskrypcję tego kanału, będzie mi bardzo miło. Zostawienie łapeczki w górę i też powiedzeniu o mnie swoim jakimś znajomym, bo to też jest w miarę ważne. Chciałbym parę tych subików zdobyć, jednak widzisz, staram się, co tydzień wyrzucam, obiecałem, już jest tak sporo, dwa miesiące chyba, niby dużo, niby mało, ale jakąś tam odpowiedzialność trzeba mieć, więc, e, więc tak. Kłaniam się nisko, dziękuję wam wszystkim za uwagę i myślę, że w następnym widzinku, w widzinku, w następnym odcinku widzimy się już w nieco mm, ciekawszej sytuacji. Staram się wszystko e, wymyślić i mam nadzieję, że będziemy się przednio bawić, więc e, do zobaczenia i siemanko.